Pijmy kefir Danon, nowy zdrowy szał, który swoim fanom daje młodość duszy ciał. Pijmy kefir Danon, rośnie fanów krok, świat roztańczy i rozśpiewa Danonowy sok. Tańcz, tańcz, tańcz z nami, odlotowo żyj, chwytaj szczęście i pasjami, kefir Danon pij, kefir Danon pij, kefir Danon pij.
Kefir Danon, najzdrowszy smak. A jak?
Crunchips. Świeżo prażone i wyjątkowo chrupiące. Balzam z najlepszych darów natury.
Miałam wrażenie, że przeżywam coś nowego. Coś, czego jeszcze nigdy nie było. Nową, fascynującą świeżość dezodorantu Fa. Uczucie wszechogarniającej świeżości, które towarzyszy mi przez cały dzień. Fascynująca świeżość Fa.
Zapominam się i odnajduję w chwilach delikatności, w chwilach tylko dla mnie.
Kelly McGillis wybrała Lux Satin, jeden z nowej serii Lux Beauty Shower. Lux. Narodziny piękna.
Od kiedy zaczęłam używać pieluszek Pampers, Anetka budzi się radosna i gorąco uśmiecha się do mamy. Aneta ma w nich bardziej sucho niż w pieluszkach tetrowych i budzi się wyspana. Zawsze bardzo kochałam dzieci. Staram się im zapewnić pełny komfort. Powinny mieć sucho. To dla takich maluchów bardzo ważne. Kiedy używałam pieluszek tetrowych, czasami Anetka budziła się w nocy niespokojna, bo miała mokro. I po takiej nocy obie byłyśmy bardzo zmęczone. Teraz budzi się pogodna, bo ma dłużej sucho i ma zdrowszą skórę.
Zwykła pieluszka szybko robi się mokra, ale pieluszki Pampers mają specjalny wkład ultra, który może wchłonąć dwukrotnie więcej płynu, a i tak wilgoć pozostanie z dala od skóry dziecka.
Kiedy Anetka ma w nocy sucho, jest o wiele spokojniejsza i radośniejsza.
Pampers, bo radośniej jest maluchom, kiedy mają bardziej sucho.
Dzięki pieluszkom Pampers jesteśmy bardzo szczęśliwe.
Polskie Towarzystwo Pediatryczne zaleca stosowanie pieluszek Pampers.
Czy to możliwe, aby pranie było jeszcze bielsze niż wyprane w proszku Vizir? Nie, ale może być tańsze, gdy ten sam Vizir kupisz w tańszym opakowaniu uzupełniającym. Zapamiętaj, Vizir, biel staje się jeszcze bielsza, a opakowanie tańsze.
Widzę, że ciężko ci idzie usuwanie tych tłustych plam.
Okropnie, ten środek jest mało skuteczny.
Spróbuj tym. To mój nowy pan Proper. Jest po prostu wspaniały.
Ogromna różnica, cały brud zniknął.
Pan Proper czyści lepiej. Można się nawet przejrzeć. Nowy pan Proper czyści również podłogi.
Co za blask!
I ten świeży, cytrynowy zapach.
A pan Proper, wierzcie mi, co wyczyści, to się lśni.
Masz piękne włosy i łupież? Tego ci trzeba. Nowy Wash and Go do włosów z łupieżem. Piękne, miękkie włosy bez łupieżu. Po prostu piękne, miękkie włosy bez łupieżu.
W każdym dwukilogramowym opakowaniu Omo Liposystem znajdziecie Państwo próbkę środka do czyszczenia Cif. Czyste pranie bardziej cieszy, gdy wokół wszystko lśni. Już w sprzedaży.
Tradycyjne środki do czyszczenia mogą rysować powierzchnię. Cif nie rysuje, gdyż Cif jest w płynie. Cif usuwa nawet najtrwalszy brud. Łatwo się spłukuje i nadaje połysk. Cif. Prawdziwa świeżość w twojej kuchni. Cif czyści skutecznie, nie rysuje.
To mój brat Maciek. A to kolejna w tym tygodniu. Znam to na pamięć. Teraz będzie sok. Aha. Teraz super chips. A to Zygmunt. Moja tresowana mysz. No. Dzisiaj papryka. Poważna sprawa.
Siedem dni świat. Witamy Państwa. W czasach